Konieczność budowy murowanych chlewni była jednym z hamulców rozwoju hodowli, ale rysuje się możliwość zastosowania w tym celu namiotów z folii. W każdym trzyma się na dwóch poziomach kilkaset świń, które mają tu czysto, ciepło i syto, co widać choćby po minach. Właśnie, ciepło pod cienką opończą, choć na zewnątrz mróz, ale termostaty włączają, gdy trzeba, promienniki ogrzewające. W takich samych warunkach można hodować cielęta. Pomysł inżyniera Kazimierza Jabłońskiego okazał się trafny. Cały namiot z folii wraz z instalacjami kosztuje około pół miliona, gdy tradycyjna chlewnia lub obora o podobnych wymiarach prawie dziesięć milionów. Początek dało państwowe gospodarstwo w Dobrym Mieście koło Olsztyna.